Cześć! Zapraszam Was serdecznie na instrukcję składania bazy do czekoladownika Ritter. Wybrałam sobie taką grafitową bazę. Według mnie fajnie naprawdę widać na niej te wszystkie miejsca bigowania tutaj w kamerce, więc będzie mi łatwiej Wam pokazać. To jest lewa strona, to jest prawa strona czekoladownika, a poznaję to po tym, że tutaj te linie bigowania są wypukłe. One są wypukłe. Jeżeli są wypukłe, to znaczy, że musimy je złożyć do środka. I wszystkie te linie wypukłą stroną do środka. Możemy oczywiście to zrobić ręką, możemy to zrobić kością do bigowania. Do tej bazy nie potrzebujemy żadnego kleju. I wszystkie krawędzie tutaj ładnie sobie przygniatamy. Wszystkie rowki są w tą stronę, także tutaj nie muszę się niczym przejmować i wszystkie po prostu zginam do środka. Tutaj również i z tej strony. Te małe skrzydełka również zginamy do środka. Teraz, kiedy mamy już wszystkie linie bigowania pozginane, bierzemy nasz czekoladownik i zamykamy go w ten sposób. Tutaj te nasze malutkie skrzydełka wchodzą nam idealnie w te rowki, które mamy tutaj. Z jednej strony i ze strony drugiej. Wskoczyło pięknie, spójrzcie. Wszystko idealnie pasuje, równiutko. No i oczywiście mamy wieczko. Wieczko również wskakuje tutaj. Jeśli chcemy otworzyć pudełeczko, to po prostu wystarczy tutaj pociągnąć za ten haczyk i pudełeczko nam się otwiera. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy.